Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, znalazłem dla Was nie najlepszego newsa, newsa dotyczącego diamentów. Znaczy, news jest i zły, i dobry. Może skomentuję go na końcu. Na razie przeczytam Wam, co, co takiego się stało. Okavanka, Okavango Diamond Company w Botswanie zorganizował spontaniczną aukcję na około jeden milion karatów surowych diamentów, aby zwiększyć dochody kraju, ale nie sprzedał żadnego kamienia. Firma, której przydział diamentów wynosi trzydzieści procent surowca pochodzącego z Debswany, czyli spółki joint venture pomiędzy rządem Botswany i De Beers, ogłosiło w zeszłym tygodniu zamknięty przetarg, co stanowi odstępstwo od regularnych aukcji, jak donosi agencja Bloomberg. Rząd wykorzystał aukcję jako próbę pozyskania bardzo potrzebnych pieniędzy dla kraju, który zmaga się z kryzysem gospodarczym z powodu trudnej sytuacji na rynku diamentów. Według raportu diamenty stanowią osiemdziesiąt procent eksportu i około jednej trzeciej dochodu państwa. Jednak żaden z oferowanych surowych kamieni nie został sprzedany w ramach tej aukcji, ponieważ nie osi-, żaden nie osiągnął ceny minimalnej. Rzecznik Okavango Diamond Company Denis Tlang powiedział agencji Bloomberg, że, że Okavango Diamond Company odmówiło sprzedaży po cenach, które miałyby negatywny wpływ na rynek. Rynek diamentów był już osłabiony z powodu spowolnienia gospodarczego, słabego rynku pracy, braku popytu w Chinach i rosnącej konkurencji ze strony kamieni syntetycznych. Niedawna fala, fala amerykańskich ceł na import do Indii, a w szczególności pięćdziesięcioprocentowy podatek na towary z kraju, który produkuje dziewięćdziesiąt procent szlifowanych diamentów na świecie, dodatkowo wpłynęła na obniżenie sprzedaży. Stwierdził, że spodziewa się ponownego zainteresowania diamentowym surowcem na przyszłych aukcjach. No i oczywiście złe jest to, że diamenty się nie sprzedały. To oznacza niski popyt, który można było przewidzieć właśnie dlatego, że Hindusi póki co mają możliwość zakupu bardzo taniego surowca z Rosji. Póki co nie mają rynku zbytu, dlatego że do Stanów mogą wysyłać materiał, musieliby wysyłać materiał dużo tańszy, znaczy dużo mniej zarabiać na tym materiale, dlatego że pięćdziesięcioprocentowe taryfy ich, im tutaj właśnie, to właściwie są równoznaczne z embargiem na diamenty pochodzące z Indii.
Złą informacją oczywiście jest kryzys w Botswanie. Tak się właśnie zastanawiałem, kiedy, kiedy to nastąpi, skoro państwo właściwie większość swojego P K B oparło o produkcję diamentów. Miejmy nadzieję, że w Botswanie nie wybuchnie jakaś rewolucja, bo to mogłoby też bardzo źle wpłynąć na, na rynek diamentów. Informacją dobrą jest to, że pomimo tego, że złożono niskie oferty cen na zakup tych diamentów, nie wybrano żadnej oferty poniżej ceny minimalnej, czyli sprzedaż tak, ale nie za wszelką cenę. Oznacza to, że rynek jest w miarę bezpieczny, jeżeli tak duże podmioty jak, jak Debswana będą chciały bronić rynku, nawet kosztem tego, że całkowicie nie uda im się zorganizowana aukcja. To jest dobra wiadomość. Zobaczymy, jak będzie się sytuacja na rynku rozwijała w, w dalszym czasie, w najbliższym czasie, w kolejnych dniach. Póki co coraz więcej mówi się o tym, że Indie chcą jednak zrobić coś, żeby te cła zostały zmniejszone. Oprócz tego branża diamentowa negocjuje z rządem Stanów Zjednoczonych, żeby diamenty zwolnić z ceł z powodu tego, że są materiałem strategicznym, i, a do tego nie są produkowane w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym jest możliwość, że brak tych ceł, znaczy zniesienie tych ceł do końca roku wyprowadzi rynek diamentów na prostą. Zobaczymy, co będzie dalej. W każdym bądź razie widać determinację branży do tego, żeby nie psuć rynku, za wszelką cenę, nie zepsuć rynku, a sprzedaż diamentów to jest dopiero rzecz, sprawa drugorzędna. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Coś się pojawiło na czacie. Hawranek napisał witaj. Witaj, Hawranek. Fajnie, że pojawiłeś się na live'ie. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do usłyszenia.